Wydaje mi się, że bardzo dużo zależy od tego, jak do siebie wzajemnie podchodzimy. O tym, że osoby, które powtarzają te stereotypy, mam wrażenie, że trochę z góry patrzą na młodych, już mówiłem, ale to też przekłada się bardzo często na ich działanie. Żaden praktykant ani praktykantka, która do nas przychodzili, nie byli traktowani z góry. Oni byli traktowani, jakby przyszli normalnie na miesiąc do prawdziwej pracy, byli zapoznani z tym, jak faktycznie serwis działa i mieli okazję wszystkiego dotknąć i spróbować na tyle, na ile ten krótki okres miesięcznych praktyk pozwolił. Nie było czegoś takiego, że robili kawę, tak, no chyba, że sobie jak chcieli, ale z młodych to prawie nikt nie pije kawy, przynajmniej z tych, co u nas mieli praktyki. Nie ma czegoś takiego jak przerwy na papieroska, bo na szczęście też nie palą, to jest w ogóle jedna historia. Firmy powinny być karane i to na grube miliony, jeżeli pozwalają komuś robić dodatkowe przerwy na papieroska i dzięki temu te osoby czuły się, mam wrażenie, u nas zaopiekowane. One wszyscy ci praktykanci, no poza tym jednym, dawali z siebie 100%. Nikt nie opuścił nawet dnia, a wiemy doskonale, że praktykanci potrafią się migać od praktyk. Przychodzili czasami <laughs> nawet jeszcze przed czasem, mimo że powtarzałem, zwłaszcza na początku, żeby nie przychodzić za wcześnie, bo mi się zdarzy spóźnić, niestety tutaj są korki po drodze i potrafiłem się spóźnić nawet kilkanaście minut i by stali pod drzwiami po prostu. Zostawali praktycznie do samego końca, więc no ja jestem bardzo zadowolony i uważam, że no tutaj jest duża, duża zasługa tego, że byli traktowani po prostu poważnie, tak? A nie jak po prostu problem, który przyszedł, który musi miesiąc przesiedzieć i co najwyżej to może śmieci wynosić. Byli zadowoleni do tego stopnia i myślę, że chyba mogę to teraz powiedzieć, że wszyscy, dosłownie każdy jeden praktykant, no chyba że taki jest standard, ale to też dajcie w komentarzach, bo tego nie wiem. Po zakończonych praktykach zostawiali jakieś gifty, czy to przynosili słodkie na ostatni dzień, nawet słuchajcie, whisky wjeżdżały, takie porządne whiskacze właśnie w podziękowaniu za ten miesiąc praktyk.